Zjedz grahamkę,
Hamkę, zjedz grahamkę, zjedz grahamkę teraz. Jak jej nie zjesz, jak jej nie zjesz, to możesz nie przetrwać. Zjedz grahamkę, zjedz grahamkę, zjedz grahamkę teraz. Jak jej nie zjesz, jak jej nie zjesz, to możesz nie przetrwać. Zapchaj buzię, zapchaj buzię, zapchaj buzię teraz. Bo jak nie, bo jak nie, może cię zjeść myszka. Zjedz grahamkę, zjedz grahamkę, zjedz grahamkę teraz. Jak jej nie zjesz, jak jej nie zjesz, to możesz nie przetrwać.
I na sto tysięcy, na sto subskrypcji będzie na piosenka Grahamka Remix.
Kolejna piosenka Remix.
Do zobaczenia.